Throw a rock into a pond, ripples fade away. Human hearts aren't so lucky. Those battle scars remain. Oh, I can't let go of the one thing I wanted most. I'm chasing echoes, echoes of your ghost. Can't let go of the one thing I wanted most. I'm chasing echoes, echoes of your ghost. La da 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 da. La da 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 da. La da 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 da. La da da da.
Się chciało zapytać na.
Towar dobry.
Co?
Serwis 24.
Co jest dobre?
Serwis, kurwa.
Gdzie?
4 godzinki gratis, 30 zł, misiaczku.
No a to weź otwórz tą. No nie, tu nie ma, gdzieś wypadła, <laughs> też była.
Oh, I can't let go of the one thing I wanted most. I'm chasing echoes, echoes of your ghost. Can't let go of the one thing I wanted most. I'm chasing echoes, echoes of your ghost. La da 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 da. La da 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 da. La da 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 da.
Dobra, wchodzę do warsztatu. Ogólnie to powinienem na wstępie się przywitać, także siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny film z serii DriftGruzProjekt, czyli z budowy mojego projektu BMW E36. W dzisiejszym filmie chciałbym skupić się tak głównie na nie regeneracji, ale bardziej odświeżeniu moich docelowych kół, na których będę chciał jeździć. Słuchajcie, zanim przejdziemy do samych felg, nie bez kozery mam na głowie czapkę Mikołaja. Jak wiecie, święta przed chwilą się nam skończyły i ja w dzisiejszym filmie, zanim zacznę produkować się i pokazywać wam, jak będziemy regenerować koła, to chciałbym otworzyć z wami wspólnie paczkę, którą dostałem od świętego Mikołaja. Tak wiem, mam 20 lat, jestem łysy, ale naprawdę dalej wierzę w świętego Mikołaja. Więc zanim przejdziemy do regeneracji samych kół, otworzymy sobie wspólnie paczkę.
Ja po części wiem, co tam jest, bo sam pisałem list do Świętego Mikołaja, więc mogę się spodziewać prezentu, który tam się znajduje. Ale wy myślę, że do końca nie wiecie, chociaż patrząc na gabaryt tej paczki, część z was może zacząć się domyślać. Także muszę wziąć jakiś statyw i kawałek noża oczywiście, żeby to rozpakować. Zobaczcie, to jest nasza docelowa paczka. Jaram się, jaram się, bo ja serio, tak jak mówię, jeszcze tego wcześniej nie otwierałem. Robię to pierwszy raz, bo chciałem zrobić to z wami. Część z was już na pewno wie, co to jest. A ja powiem tym, którzy nie wiedzą, jest to taki słynny ducktail. Taka lotka, którą zakłada się na klapę. Jest to wykonane z takiego laminatu włókna szklanego. Bardzo fajna sprawa. Zastanawiałem się, czy sobie nie kupić GT klasa, bo czegoś mi tam brakowało na klapie. Ale uznałem, że coś takiego jak to będzie lepszym pomysłem. Oczywiście jest to w stanie takim surowym. Wypadałoby to pomalować, więc trzeba będzie teraz to po prostu polakierować i później zamontować już na klapie. Ale to nie jest priorytetem, priorytetem są nasze felgi. To na razie odkładam na bok. Jeżeli uda mi się zrobić felgi i zostanie jeszcze trochę czasu, bo też nie chcę, żeby ten film był jakiś bardzo długi. Chociaż wiem, że rzadko te filmy wstawiam. Z wielu względów, wiele czynników na to wpływa, więc może zrobimy troszkę dłuższy i oprócz felg postaram się zamontować też to. Nie wiem, zobaczymy na samym końcu, nie obiecuję. W razie co to w następnym filmie. Tak to wygląda. Myślę, że możemy przejść już do samych felg. Słuchajcie, na ten moment tak wygląda nasza felga generalnie pierwotnie. Z czegoś takiego zrobiłem coś takiego. Zobaczcie to. A zobaczcie to. Tak jak widzicie, rancik jest cały wypolerowany, tak jak mówiłem w poprzednich filmach. Plan był taki na te felgi od samego początku, że rancik będzie wypolerowany na błysk. Wygląda to po prostu kosmicznie. Środek odświeżyłem sprayem. Teoretycznie mógłbym pomalować to pistoletem, ale jest zimno, nie chciało mi się bawić. I tu na samym środku rzucony jest taki brokat, który mieni się na różne kolory podczas tego, jak jest słońce, którego po prostu nie ma. I tego tak w obiektywie nie widać, tego to tak nie oddaje, ale naprawdę, jeżeli świeci słońce na to, to ten brokat mieni się na takie różne kolory. Pod różnym kątem są różne kolory, w niektórych miejscach są niebieskie, czerwone i tak dalej, więc to w świetle dziennym naprawdę wygląda kozacko.
I to jest taki efekt docelowy koła, które wygląda tak. Z czegoś takiego zrobiłem coś takiego. I dzisiaj chciałbym wam wszystkim pokazać etapami, jak osiągnąć taki efekt. Także idę już na warsztat i tam przechodzimy do samej pracy. Koniec gadania, bo jest mi tutaj po prostu zimno. Zabieram ze sobą to, co muszę i bierzemy się do pracy. Opa! Dobra, pierwsze co oczywiście to musimy zerwać z naszego rantu, który będziemy polerować, lakier. Lakier z rantu, który będę polerował, jest już zerwany, tak jak mówiłem. Felga jest zmatowana, co przed chwilą zrobiłem. Teraz założyłem sobie koło na maszynę. Tutaj felga będzie mi się kręcić. Przygotowałem sobie wiadereczko z ciepłą wodą, żeby ręce nie marzły. I biorę się za samo polerowanie. Obczajcie sobie teraz. Tutaj zbliżenie zrobię. Zobaczcie, jakie tutaj są rysy na tej feldze. Na tym rancie. Powstały w wyniku zrywania lakieru. I ja teraz muszę doprowadzić tą powierzchnię do takiej gładkiej po prostu. Do takiej idealnej powierzchni, na której praktycznie nie będzie rys, żeby nadać temu rantu połysku i żeby to fajnie wyglądało. Dlatego biorę papier w rękę i lecę na mokro. Zacznę od papieru setki, później wezmę 240, 400, 800, 1200, 1500, 2000 i myślę, że na tym zakończymy. Półtorej godziny później jestem w sumie już, można powiedzieć, że po przygotowywaniu rantu do polerowania. Jak widzicie, koło jest założone na maszynę, gdzie za chwilę wezmę po prostu pastę polerską i nadam temu rantu połysku, dzięki czemu felga nabierze charakteru i będzie po prostu zajebista. Myślę, że rant jest już przygotowany w takim W stopniu 9 na 10, z tego względu, że w niektórych miejscach widać jeszcze takie mikrorysy. Obiektyw tego nie pokaże, ale to jest takie czepianie się szczegółów. To i tak wyjdzie spoko. Zresztą ja tak czy siak prędzej czy później na 100% te felgi poobijam, więc nie ma co się też za bardzo nad nimi spuszczać. Aczkolwiek chcę, żeby to wyszło bardzo, bardzo fajnie, więc odstawiam aparat na statyw i patrzcie, jak teraz felga nabierze połysku.
I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling. Conquering this fear, I'm busting through the ceiling. Busting through the ceiling, busting through the ceiling.
Słuchajcie, robimy teraz szybkie przejście. Dzień jeden po Sylwestrze. Wstałem przed chwilą, jeszcze się w sumie za dobrze nie czuję. Cisnę dalej tyle, ile mogę, więc nie tracę czasu na leżenie i lecę dalej z tematem felg. Teraz jak już mam ranty wypolerowane, to po prostu zostało mi pomalować środki. Wcześniej matowałem sobie te środki pod lakier, więc teraz obklejam tylko rancik papierkiem przed lakierowaniem i tyle. I będę to malował takim zwykłym sprayem po prostu. Dodatkowo na sam koniec posypię takim kolorowym brokatem. W sumie pokażę wam go od razu, bo mam go tutaj w kieszeni. To już zobaczcie. Brokat, na który się zdecydowałem. Muszę ostrość złapać, bo jest to coś takiego jak to, zobaczcie, te płatki są takie dość duże, jeszcze lepiej ostrość złapię. O, w ten sposób. Te płatki są takie dość duże i widzicie, że one pod różnym kątem zmieniają swój kolor, po prostu kolor. I na tej feldze, którą ja zrobiłem już wcześniej, wygląda to naprawdę, mogę śmiało powiedzieć, że przekozacko, bo może na nagraniach tak tego nie będzie widać w obiektywie, ale przy świetle dziennym postawię tutaj, może to będzie widać, jak to się mieni kolorami. O, zobaczcie. O, widać, idealnie widać. Zobaczcie, jak to wygląda. A w dzień, jak jest ładne słoneczko, ta felga będzie założona razem z tym rantem, jak będą się świecić te kolorowe perełki tego brokatu, to myślę, że na pewno będzie robiło to mega fajną robotę. Dlatego lecę z tematem, obklejam felgi i za chwilę malujemy.
Felgi już mam w sumie gotowe do założenia, założono opony, tak jak widać. Tak więc wjechałem sobie autem. Za chwilę dźwigam auto do góry i będziemy zmieniać te koła. Tak więc czekajcie na efekt. A ja jestem pewny, że będzie naprawdę kozacki.
Ok, kochani, robię sobie teraz szybkie przejście. Przed chwilą zobaczyliście, jak wygląda już po prostu samochód na tych kołach, które odświeżałem. Odświeżałem, no bo regeneracją raczej nie można tego nazwać. Zanim przejdę do opisu samych kół, efektu, który udało mi się osiągnąć, muszę wspomnieć, że w tym filmie nie zobaczycie już montażu lotki, którą Wam na wstępie pokazywałem. Nie chcę tego robić, nie mam po prostu teraz czasu, a jutro chciałbym Wam wstawić ten film. Dlatego dogrywam teraz tą końcówkę, zmierzam już ku końcowi. Wspomnę jeszcze o mojej końcówce wydechu, którą na wstępie widzieliście, tam w wintrze polerowałem. Jest teraz założona. Przed chwilą też widzieliście kilka przejść z tego. Końcówka jak końcówka, może nie jest jakaś za piękna, wygląda jak jakiś po prostu kawałek <laughs> rynny ogrodowej. Przydałaby się tam jakaś dwururka. Na razie nie ma hajsu na to, lepszy ryc niż nic, jak to mówią. Tak więc proszę się nie śmiać z mojej końcóweczki. Przechodząc już do samych felg, koła myślę, że wyszły bardzo fajnie. Środek ładnie wyszedł, pomalowałem to sprayem, tak jak widzieliście. Rzuciłem na to kolorowy brokat, rant wypolerowany i felgi naprawdę nadały bardzo dużo charakteru dla tego całego projektu. Zupełnie zmieniły wygląd tego auta. Moim zdaniem w ogóle felgi to jest takie 40-50% wyglądu wizualnego całego samochodu. Tak więc ja jestem mega zadowolony z tego, jak udało mi się to zrobić. Ja miałem dużo pomysłów ogólnie na te felgi. Zastanawiałem się, czy nie pomalować środka w jakimś takim oczojebnym kolorze, bo rant to od samego początku wiedziałem, że będę polerował, no bo to fajnie wygląda z takim polerowanym rantem. W ogóle felgi z rantem mega mi się podobają, jak to się błyszczy. Ale na środek nie miałem pomysłu do końca. Myślałem, żeby, tak jak mówię, pomalować to w jakimś takim oczojebnym kolorze. Jednakże wypisaliście mi, żebym zostawił czarne, że czarne fajnie wyglądają. Postanowiłem zostawić taki stonowany czarny kolor, no bo jednak większość elementów u mnie w samochodzie jest stonowana, taka dość czarna, więc ja postanowiłem, że zostawię ten czarny, ale oczywiście musiałem coś dodać od siebie, więc wpadłem na pomysł, że jeszcze podsypię to brokatem. No i posypałem to brokatem. Brokat naprawdę fajnie wygląda, mi się to mega podoba, może nie wszystkim będzie się to tak podobało, ale mnie to naprawdę urzeka i nie jest taka po prostu nudna, nudna ta felga. Całe to lakierowanie myślę, że było bardzo amatorskie, no bo jednak malowanie z puszki to zawsze jest taka, można powiedzieć, amatorszczyzna. Ja do końca też nie wiedziałem, tak jak mówię, w jakim kolorze to pomalować, więc chciałem zrobić taką próbę i uznałem, że jeżeli mi się to po prostu nie będzie podobało, to przemaluję to na jakiś inny kolor, dlatego nie chciałem zrobić takiej profesjonalnej regeneracji felg, którą mam oczywiście możliwą, no bo nie będę tutaj nawijał makaronu na uszy i śmiało powiem, że warsztat, w którym buduję ten projekt, zajmuje się po prostu felgami. Stąd widzicie w niektórych moich po prostu ujęciach, nagraniach dużą ilość kół, felg i tak dalej. Jest to warsztat, który zajmuje się taką kompleksową regeneracją felg. Chłopaki tutaj robią wszystko przez toczenie, polerowanie, Prostowanie, malowanie, piaskowanie. No, taki można powiedzieć, że dość profesjonalny warsztat, który się tym zajmuje. Ja miałem w sumie możliwość, żeby to pomalować proszkowo, ale uznałem, że spróbuję sobie sam to zrobić, bo do końca nie wiedziałem, jaki chcę efekt osiągnąć. To była tylko też taka próba. I przede wszystkim wszystko, co robię przy tym samochodzie, robię sam. I zupełnie inną mam satysfakcję z tego, że ja zrobiłem coś sam i to fajnie wygląda, niż jakby ktoś mi to zrobił, abym to po prostu tylko założył. Także satysfakcja to jest u mnie przede wszystkim pierwszorzędna sprawa. No i dużo się uczę, dużo się uczę na pewno. Okej, słuchajcie, koniec gadania, żegnam się z wami. Oczywiście pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę. To jest taki klucz do sukcesu niestety teraz na tym naszym YouTubie w tych czasach. Bez tego ciężko jest gdziekolwiek się wybić. Tak więc, jeżeli wam się podobało, wiecie co robić. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z moimi filmami. I tutaj zdradzę wam teraz rąbek tajemnicy. Ogólnie słuchajcie, w poprzednim filmie narzekałem, że mój motor uległ awarii. W pewnym komentarzu ktoś skomentował mi, żebym podał swój adres e-mail, że ma dla mnie ciekawą propozycję. Ja, nie zastanawiając się długo, podałem ten swój adres e-mail. Odezwał się do mnie pewien pan, który mieszka w Anglii, jest Polakiem. Zaproponował mi, że podeśle mi motor, że ma taką możliwość, chce mi pomóc. Robi to tak z dobrej woli. Po prostu uznał, że spoko, fajny projekt, spodobało mu się, jest w stanie mi pomóc, czemu tego nie zrobić. Uznał, że podeśle mi silnik. Ja długo z tym panem rozmawiałem. Oczywiście pan mówię, bo mam ogromny szacunek do tego gościa. Nie wiem do końca ile ten gość ma lat. Na pewno nie jest stary, ale stwierdził, że chce mi pomóc. Po obejrzeniu kilku tam moich filmów uznał, że podeśle mi silnik. Ja byłem mega zajarany. Do tej pory nie mogę w to uwierzyć. Po czym troszkę rozwinęliśmy nasz kontakt, troszkę więcej pogadaliśmy. Uznał, że nie ma sensu wysyłać całego silnika. Wyśle mi takie E36 w kupecie z Anglii z większym silnikiem, który po prostu będę miał możliwość sobie przełożyć. Jestem naprawdę mega zajarany, czekam na ten samochód. Wiem, że on już jest w transporcie. Niedługo będzie u mnie. Bardzo prawdopodobne, że jutro. Dziś mamy piątek, jutro jest sobota, prawdopodobne, że jutro będzie ten samochód już u mnie na podwórku i będziemy mogli sobie po prostu działać. Jestem mega zafascynowany. Sam do tej pory nie mogę w to uwierzyć. I następny film, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, będzie właśnie oto z tym samochodem, który do mnie przyjedzie. Także jeżeli chcecie zobaczyć ten film, subskrybujcie kanał, czekajcie na ten film. I przede wszystkim wbijajcie na Instagram, bo tam jestem w sumie, można powiedzieć, na bieżąco, a na tym YouTubie to wstawiam te filmy po prostu, można powiedzieć, śmiało, świetnie. Bo brakuje mi na to wszystko po prostu czasu. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pozdrówki, yo!
La da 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 da. La da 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 da.